Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie z tej strony MineCop, a jest ze mną dzisiaj Kashe.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
<clears throat> Stwierdziłem, że zagramy sobie dzisiaj jakiegoś e, escape puzzle, dlatego że puzzle są przeważnie trudne, dlatego wziąłem...
Tak, gramy w grę dla inteligentnych ludzi dzisiaj.
Tak, i dlatego wziąłem dwie najinteligentniejsze osoby z całej ekipy i, i będziemy, będziemy grać.
Dokładnie. Patrzcie, jaki skromny, wziął mnie i siebie.
<laughs> Dokładnie tak. Dobra, w takim razie czytamy zasady, słuchaj.
Dobra, dawaj. Ja w ogóle bardzo dawno nie grałem w takie gry, więc nie wiem, co to będzie, ale uznajmy, że
<sighs> Ja, ja też nie wiem, znaczy w sensie, no tam coś popatrzyłem, ale...
my jako wybitni, inteligentni ludzie poradzimy sobie.
Nie no, na spokojnie. Tak, graj na przygodowym. Mapa jest dla dwóch osób i jest ukończenie jej w pojedynkę. Aha, no to logiczne polskie zdanie, prawda?
Okej. Okay. Znaczy nie, no myślę, że jest w sensie,
Jest ukończenie jej w pojedynkę.
że da się ukończyć samemu w takim razie.
Też tak, też tak się chyba domyśliłem.
Tak mi się wydaje.
Poziom trudności pokojowy to wiadomo.
O, to dobrze, fajnie.
Jest peaceful, bo tam w ustawieniach idzie zobaczyć.
Nie chodzić poza granicę mapy.
Jeśli brakuje ci jedzenia, to jest cheatuj. No i good luck, have fun.
Thanks. Yy, let's go.
Eee, to naciskasz przycisk?
Ja mam naciskać, mam czynić dobrze. Zatem rozpoczynajmy zabawę.
Nacisnąłeś już?
Tak? Nic się nie stało. <laughs>
Źle.
A, bo ja nie mam tego. Opa, to może dlatego.
A, to czekaj, od razu ci damy. Bo to się przyda. Proszę.
Dobrze, dostałem jedzonko i to idziemy tam po prostu, tak? Bo to jest, to jest mapa typu zagadki, rozumiem?
Yy, mapa zagadki, puzzle i escape. Po prostu mamy stąd wyjść, że tak powiem.
Okej.
E, tu nie wchodzić, to co, wchodzimy?
Okay. No właśnie tak myślę sobie, może by wejść tutaj, gdzie nie wchodzić, bo to ma sens.
<laughs>
Wow!
Nie, <laughs> oj, nie wiem, nie wiem.
Wow! Wychodzimy.
<laughs> Nie nacisnę tego, dobra, idziemy w takim razie.
<laughs> Idziemy, co się może stać? Idziemy w tunelu.
Mm, sufit nie spada, ściany się nie zwężają, jest dobrze. O, jest jakaś rura na środku.
No to co, taniec odwalaj tutaj. Ja popatrzę.
Dlaczego ja? Ja nagrywam, ty tańcz.
Nie, dobra, idziemy. O, level pierwszy, proszę bardzo, idziemy na level pierwszy.
To ja w drugą stronę, tak?
Ty musisz chyba drugą stronę, tak myślę.
Dobra.
Dobra, mamy tutaj skrzyneczkę. Mam, mam dźwignię.
Mam przycisk, który może być postawiony na lapis lazuli block.
Hmm.
A ty co masz z tą, z tą dźwignią?
Yy, na bloku diamentu. Aha, dobra, czyli trzeba czytać te opisy.
A, to ja widzę, ja widzę u ciebie, ja widzę u ciebie, że ty masz yy, lapis, a u mnie jest diament.
A ty masz diament, dobra, czyli musimy się dostać...
Trzymaj, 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 rzuciłem ci.
Można tak?
No, właśnie o to chodzi chyba.
Myślałem, że trzeba właśnie jakoś się przedostać, a nie tak sczytować rzuca, rzucając, ale dobra.
No chyba o to chodzi, nie? Dobra, no i machnąłem.
I okej.
A, dobra, mi tu się... O nie!
A, mnie tu po prostu... Co jest?
<laughs> Aha, bo to się nic nie pojawia.
No ja mam, ale już na niego wskoczyłem, tylko nie mam co...
A, ale to ty masz ten, co ja ci zrobiłem. Dobra, no to, to ja muszę w takim... Ty mi musisz kliknąć, ja muszę przeskoczyć, ja mam dźwignię i wtedy się tobie otworzy.
O nie, <laughs> to będzie... Dobra, spróbuj, tylko od...
To?
od...
Czekaj. Bo ja mam przycisk i on tak już nie działa teraz.
No, pa, pa, patrz, podejdź, podejdź, podejdź do tego, on działa. Jak klikasz, to mi się tutaj wysuwają te yy, bloczki, ja muszę po nich przeskoczyć na górę i tam mam dźwignię na samej górze.
Aha, i ty mnie dopiero odb- odblokujesz, dobra.
I ja ci odblokuję. Dobra, trzy godziny.
No to powiedz mi kiedy, powiedz mi kiedy, no.
Dawaj już. Dobra, <laughs> nie wyszło.
Jeszcze raz, spokojnie.
Jest delay, jest delay, jest delay jakiś tam.
Mamy, mamy więcej prób.
Dawaj, dawaj.
Czekaj, bo ja teraz muszę wskoczyć z powrotem tutaj, no.
Do... Chcesz skakać? <laughs>
Spróbujmy, dobra. W sensie ja jestem beznadziejnym parkurzystą.
Ja też. Dobrze jest, no. Klikam, uwaga, trzy, dwa, jeden, klik.
O, no i co? Za pierwszym razem, stary.
Dobra tam.
Dobra, no teraz dalej, jeszcze raz.
<laughs> trzy, dwa, jeden, klik.
No i dupa, teraz jest...
<laughs>
Aha, bo to razem z tym idzie, czyli ja muszę odczekać tyle samo. Okej, dobra.
Albo skoczyć naraz. Dobra, trzy, dwa, jeden, klik.
Kurde, teraz za wcześnie, dobra, jeszcze raz.
trzy, dwa, jeden, klik.
Dobra.
Dobra, trzy, dwa, jeden, klik.
O nie, tu się nie da doskoczyć potem do tego następnego.
Two hours later.
Znaczy ja spróbuję pospamić w przycisk, ja spróbuję pospamić w przycisk. Ciekawe, czy ci się wysuwa cały czas, czy się chowa.
O, jest ciągle wysunięty.
No to dawaj, spróbuj.
A, ale nie doskoczyłem. Mm.
Dobra, <laughs> ja spamię w przycisk.
Dobrze, mamy sposób, oszukaliśmy grę. O nie, teraz mi zniknęło akurat, no. Spam cały czas.
No bo to... No spamię, ale to czasem jak odkliknie, no to się zdarzy, tak, nie?
Dobra, uwaga, może się uda. Jestem! Jestem, jestem, dobra. Jest! Udało się, udało się.
Wy, wy, na samej górze?
Tak, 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 znaczy tutaj na drewnie jeszcze muszę jedno.
O nie, <laughs> wiesz, że jak stamtąd spadniesz. Wracamy do punktu wyjścia.
No i dupa. <laughs>
No.
Ale okej. Spam teraz, no.
Dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest moc.
Jest nadzieja teraz.
Kaszę ogarnął system.
Okej, jestem.
Dobra.
Ja, god damn it.
To... Szkoda, że ja na ciebie patrzeć nie mogę, nie? Bo jak klikam ten przycisk.
No nie. He, he. Teraz hop, hop. Jestem, okej, jeszcze tu. Hop, jeszcze, w sensie teraz tak, już koniec klikania.
Już koniec klikania?
Teraz skok wiary. A później kolejny skok wiary i jeszcze kolejny skok wiary, więc...
Nie, z tamtego już sięgniesz, z tamtego już sięgniesz.
Tak?
No.
Jest! Jest, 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 jest.
<laughs>
Ale teraz nie wiem, czy tu doskoczę.
Tyle samo jest.
Jest!
Dobra, naciśnij, naciśnij, mordo, naciśnij i wyjmij ze skrzynki coś.
Okej. I mam... Yy, okej, mam płytkę Żelazo. Mogę ją postawić na ironie.
A, no to musisz ją postawić na, na żelazie. No to masz u siebie.
Dobra, czyli mogę już stąd zejść, tak?
Tak, możesz zejść i teraz ja będę <laughs> skakał, teraz ja będę się pokazał.
Uff. Dobra, dobra, jestem tutaj.
No i stań na tym. No.
Dawaj, lecisz.
No ty możesz stać i patrzeć.
To jej patrzę.
<laughs>
Bo muszę to mieć wciśnięte, nie? Cały czas.
Tak.
Dobra, ty już musisz mieć łatwiejsze akurat.
No czemu ja to przez to przebiegłem? Powiedz mi.
Zatrzymaj się tam.
<laughs>
Musisz shiftem normalnie cisnąć tam.
O. No ale przecież to jest kilometr.
O, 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 o.
No ja, ja tego nie przeskoczę, Kasia, nie ma szans.
Spokojnie dasz radę. Jak ja teraz zejdę z tego, to ty spadniesz, nie?
Nie, a nie, chyba nie, bo to drewno mi się wysunęło. No.
Aha, czyli ty musisz... No to tutaj, stary, masz na chillu cztery klocki.
No co ty gadasz?
Ja miałem trzy plus do jedno, jeden w górę, więc to jest chyba łatwiej do przeskoczenia.
Gościu. Gościu.
A, ty mi w ogóle zniknąłeś teraz.
Jak ci, co?
No nic, i dasz radę, tylko musisz się odpowiednio odbić.
Znaczy ja się nie chcę zatrzymywać tam, ja chcę po prostu skoczyć, wiesz, i tak yy, przeskoczyć jeden za drugim.
No spróbuj w ten sposób.
Spróbuję. Prawie.
No być może właśnie tak trzeba, tylko musisz się odbić tak, żeby być na końcu klocka, nie?
No właśnie, bo to jest na rozpędzie. Na samym klocku. A, Jezu, nie postawiłeś mi tego. <laughs> Ja chciałem skakać. O, dobra.
Jak to? A, bo się ten, spadłem.
Teraz jest.
Two thousand years later.
To możesz wymyślić jakiś komentarz do serduszkowania.
Kochani, yy, komentarz do serduszkowania. Mam takie pytanie do was tak naprawdę. Ale czekam na waszą odpowiedź. Powiedzcie mi, czy yy, Trójkąt Bermudzki jest portalem do rzeczywistego, do równoległego yy, wszechświata, do równoległej rzeczywistości, kochani. Czy Trójkąt Bermudzki jest portalem do równoległej rzeczywistości?
Widziałeś to?
Tak, bo chyba Majko przeskoczył, więc to musi być to.
<laughs> Ale teraz jest dalej jeszcze.
Yy, napiszcie, co sądzicie, to ja wam przypnę serducho.
Tak, zróbcie tak.
Bo y, widzicie co... Tr... O, proszę, o proszę, no jak mu dobrze idzie, proszę jak mu dobrze, no! I co teraz?
Jest!
I dostaliśmy otwarcie, na szczęście, nareszcie, Jezu, jak dobrze.
Napiszcie, napiszcie ten komentarz, a przypniemy wam skaszę serduszko.
Jak dobrze, kochani, dobrze, jesteśmy, widzicie, to wszystko dzięki wam. Teraz dotarliśmy do poziomu drugiego.
Tak.
Tutaj mam wodę, ale nic nie mogę z nią zrobić, mam tylko kibelek.
Mam tu skrzynkę jakąś, sięgnę z dołu. Redstone torch can be placed on block of gold.
A ja tu mam skrzynię, ale do niej raczej nie sięgnę, niestety.
O. Coś otworzyłem. Coś się u ciebie stało?
A, yy, u mnie nic się nie stało raczej. Ja mam tutaj diaxi, lapis lazuli i tyle.
A to może u mnie się coś stało? Nie, dobra. No ja też mam. Czyli mam tu jeszcze jakąś skrzynkę.
Ty po tą skrzynkę sięgnąłeś, tak?
Block of diamond. Ja nie mam bloku of diamond, więc ci sypnę. Trzymaj.
Ja mam Block of Diamond. Hanks? Na Block of Diamond mam to posadzić.
Tak, tak.
Dobra. Co teraz się stanęło?
O, ma...
O nie, to będzie chore. A kliknij jeszcze raz.
Chwila już.
No, tu się klocki zamieniają, czaisz?
Jak to?
No, jak tutaj wskoczę, bo tu, tu się otwiera klocek, nie?
No.
Ty musisz nacisnąć w tym momencie, jak ja skoczę, żeby tam się otworzył klocek.
Dobra, spróbujmy. Tylko powiedz, jak wyskoczysz.
Już. Jestem, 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 jestem.
No, nareszcie, Jezu, i co teraz? Tylko skacz dalej, no.
No teraz właśnie, no to jest coś, czego ja nie potrafiłem.
Zrobisz to! No, i teraz już na chillu. Dobra.
Chyba nie na chillu.
Dobra. Sięgniesz?
Ale ona jest pusta.
Aha. <laughs>
Nie ma tu jakiegoś przycisku?
Czemu? Skacz!
No na co?
No tu masz klocek.
No, na ten, <laughs> ten klocek jest dwie, dwie kratki nade mną i trzy ode mnie.
A na tą kratę? O.
Na kratę się da, ale tutaj nic nie ma.
Czemu to jest? To co my mamy zrobić teraz?
Dobra, y, rozwaliłem tego redstone torcha, słuchaj, ja, ja go postawię jeszcze raz. I co? Ej, otworzyło ci się.
Ej, mam schody! Mam schody, mam schody, mam schody.
Dobra, no to, to coś się musiało zbugować, coś się musiało zbugować.
Dobra, chill. To teraz... No, coś tam było nie tak. Dobra, okej, mam schody. To teraz na chillu, tylko muszę tu doskoczyć, a to nie będzie takie proste jednak chyba.
No. Ja nie, ja nie widzę tego.
Tu jestem!
Co to? A, <laughs> siema.
O nie, to jest niebezpieczne, to już są skoki na wysokościach, to będzie...
Bolało.
Bolało, to będzie, tak. Hop, hop, jestem, dobra. Tylko teraz na kratę, okej.
No i jeszcze jeden taki sam.
Hop, dobra, jestem. Mam dwa przyciski.
O, to dobrze, to u mnie i u ciebie muszą być.
I oba są na lapis. Yy.
No, to mamy obydwa lapisy, więc musisz...
I mam zejść po prostu stąd.
Tak, zejdź i sypnij mi przez kratę tutaj. Jeden.
Okej, czym?
Czym? Dobra.
Uwaga, na równo czy o, o, obojętne?
Nie wiem.
O! Okej, jesteśmy dalej. Super.
O, jesteśmy w innym tym.
Jesteśmy w kolejnym poziomie. Albo nie poziomie, ale przynajmniej dalej jakoś.
Jest... Ne, u mnie w wodzie też nic nie ma tym razem.
Dobra, ja mam, ja mam tutaj jakieś parkury znowu, super. Dobra, jestem prawie. Okej. Dobra, jestem w skrzynce, mam papier, mam papier.
I co na tym papierze?
Tam nie muszę iść raczej, dobra, schodzę. Na tym papierze nic nie ma. To nie wiem, co mamy zrobić.
E, papier i enchanting.
Dokładnie. No dosyć tajemniczo.
<laughs> No dosyć. Książka by się przydała do zrobienia.
A ty nie masz jakiejś skóry czy coś? Co ty masz tutaj?
Ja nic tu nie mam.
A w tych dispenserach coś?
Pusty dropper jest. O lel.
Jezu, co za mapa. Czemu nie umiemy przejść tego?
<laughs> Włożyłem do droppera i zniknął. Czy coś się u ciebie wydarzyło?
E, nie. A u ciebie?
No właśnie tak lipnie.
Czemu zniknął?
Nie wiem, włożę, czekaj, włożę cokolwiek innego, włożę T N T. T N T też zniknęło.
A widzisz, to taki kradziej jest ten dropper.
<laughs> Czekaj, włożę jedzonko jedno.
Wszystko zabiera. <laughs> O nie.
To daje i zabiera, ten się w piekle poniebiera, panie Dropper. Się nie robi.
No ale co to może znaczyć? Czy gdzieś się coś pojawiło w skrzynce? U ciebie to jest możliwe?
W skrzynce?
No bo jakby za, za skrzynką był dropper albo hopper, to by się pojawiło, ale nie, to...
No to czekaj, spróbuję zobaczyć. Super, kochani, jesteśmy na kolejnym etapie, ale się super stało, że jesteśmy tutaj. Yy...
Yy, tak. <laughs>
Okazuje się, że dropper działa z opóźnieniem po prostu i zabrał nam papier, ale przeniósł nas później w czasoprzestrzeń.
My, my, już wyłą- my już wyłączyliśmy nagrywanie i chcieliśmy szukać błędu mapy, ale się okazało, że to jednak yy, tak jakoś dziwnie późno zadziałało.
Dokładnie, kochani, takie rzeczy się zdarzają w tej grze. To jest niesamowite, a teraz szukajmy wskazówek jakichkolwiek, które mógłby nam pomóc teraz w rozwikłaniu zagadki, którą musimy znaleźć, żeby przejść dalej.
E, e, o, może. Mamy owieczkę, mamy tam jakieś...
Yy, to musi być jakiś find the button czy coś takiego.
Mówisz, że to jest takie coś?
Maybe.
Maybe baby?
Ale nie wiem.
Tam są jakieś rzeczy...
Szukam przycisków i nie widzę.
Patrzę... Ja, ja patrzyłem, czy mogę rozwalić ten.
O, yy, chwila. Nie ten game mode. Yy, o.
<laughs> A.
Już jest wszystko w porządku. Nic tutaj nie widzę niestety jednak.
Ja też nie.
Tu pod wodą.
Powinny być hinty moim zdaniem u gościa.
Hmm. Pod wodą czarno, pusto, nic nie widać.
Ja jeszcze sprawdzam, tutaj hoppery są, wiesz?
Niestety. W piecach nic nie ma?
Nie.
Nie ma nic w piecach.
Tu jest skrzynka.
Dobra, a co my możemy? Co my... Gdzie jest skrzynka?
Łopata. Can't break dirt. No to weź sobie jedną łopatę.
Okej. Ło, ile bone meala.
No. Can be placed on grass block.
Ale jak my mamy postawić pszenicę?
Czyli... Nie, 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 nie pszenicę. Nie, nie pszenica, tylko bone meal.
Ale głęboko. Dobra, coś tutaj nie ma. Nie. Jest skrzynka, super, mamy siekierę.
E, Co może rozwalać?
Eee, can break wooden planks.
Tylko czekaj, to trzeba zrobić tak teraz, żeby móc stąd wyjść. E, Nie rób! <laughs> Ja, dobra, dobra, udało się. Sukces, dobra. No to tutaj teraz. Ale to masz jedną siekierę czy dwie? Jedną.
Jedno niestety. Chcesz to, to czyń honory.
No to... <laughs> E, wiesz co znalazłem?
Poza tym. Co znalazłeś?
Kill off.
Wow! Kto by pomyślał?
<laughs> No, na, najinteligentniejsi ludzie, najinteligentniejsi ludzie na polskim YouTubie.
A ciekawe, co będzie pod kilofem. Na pewno coś albo do piecyka, albo do craftingu teraz znajdziemy w następnym etapie.
Czekaj, bo muszę wyskoczyć stąd, a tak zrobiłem nieumiejętnie to.
Byłaś, byłaś.
O, dobrze.
Dobrze, jesteś pięknie i teraz...
Teraz ty czyń honory.
Dobrze, ja poczynię tutaj honory. Mianowicie rozwalę sobie kamień.
Wy...
Patrz, co mamy! Węgiel, tylko nie można go rozwalić.
Ale nie można go rozwalić.
I lapis lazuli.
Oj, to się przyda do y, tego, do craftingu i do tego.
Jest i skrzynia. Mamy kilof do lapis lazuli, ironora, kolora i bonola.
Węgla.
Bon, bon.
Bo, co?
Bon block, bon block możemy też nim rozwalić. Dobra, to...
Bone block, a z mączki kostnej można skraftować bone block.
O proszę, takie rzeczy.
Ale tu jest jeszcze stone, ty, czej, bo tu jest jeszcze stone drugi.
Dobra, to ja rozwalę jeszcze jeszcze stone. A bo to ty idź rozwal stone'a. Chwila, nie dorzuciłem.
Nie dorzuciłeś, kilof za ciężki.
Kilo za ciężki. No nie, znowu.
<laughs>
Ach, to żelazo. Dobra, yy, trzymaj.
Dobra, tam mam jeszcze tego.
Tylko ja też musiałbym chyba rozkopać resztę stone'a, bo tutaj się nie dostanę do wszystkiego.
A, no to już ci dam tak. O, mam skrzynkę od razu. E, Diamond Hoe. Can break cactus, can break flower, flower, plant, grass. I spawn squid. Dwa spawnery squidów mam.
O kurczę. Proszę.
I dwie motyki. Tylko co my możemy z tego wszystkiego <laughs> zrobić?
A twoim się nie da?
Tak?
Twoim się nie da? Czy ja jeszcze mogę kwiatki rozwalić?
Moim się da rozwalać tylko kaktusy. I mam trzy kaktusy.
Mm, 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 myśl, myśl, myśl.
Ty masz też trzy kaktusy.
Mamy też... Yy, mamy też yy, iron ore, trochę węgla i lapis lazuli.
I mamy rozmnożone owieczki, bo rozmnożyłem.
I może możemy zrobić sobie swoją motykę i wtedy zrobić ten.
Może? Ale po co lapis?
Albo wodę potrzeba, bo mamy akurat trzy rudy. Żeby zrobić wiadro z wodą i przenieść tutaj i wtedy będzie się dało.
Ty czekaj, bo tutaj są te jakieś dziwne do wrzucenia. Chyba nie to. Jak się robi bone blocka?
Co tu jest? Nie wiem.
O, mam, ty czekaj, mam. I mogę skraftować, ty. Idę zobaczyć, idę wrzucić tam do białego bone blocka, zobaczymy. Nic się nie stało.
Kurczę, a może trzeba zrobić kolorowe wełny?
Za... A jeszcze... Ej, no mamy, ale nie mamy nożyczek. I nie mamy żelazo.
Yy, mamy żelazo, mamy żelazo, mamy żelazo, mamy żelazo.
Mamy żelazo?
Dawaj, mamy tu żelazo.
Dobra, to...
A ja spróbuję jeszcze więcej kwiatków zespawnować, tylko nie wiem, czy się da, myślę, że...
Ale skąd wy... Nie no, da się kwiatki spawnować, bo możesz bone mealem.
Ale tylko...
Ale one będą różne, one będą różne.
Dobra, ale w jakich kolorach? No właśnie.
Ej, starczy, że będzie biały, starczy, że będzie biały.
Nie wiem, jaka jest prawdopodobieństwo.
Tylko musisz to szybko rozwalać.
Dobra, czyli musimy...
I nie zabić owieczek.
Żup, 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 żup. To ty je tam oskubuj z wełny, a ja będę tutaj w tym czasie...
A mam... Gdzie masz to? Gdzie, żelazo się przepala.
Jest przepalane teraz w momencie tym.
<laughs> Ja ci już w tym momencie tworzę, gościu.
Tutaj trzymaj. I potrzebujemy jeszcze czarnego i białego.
Git, git.
I niebieskie dwa.
Czarnego mam, czar, czarnego mam w ręku.
A masz niebieskie?
Yy, niebieskie mam.
No, to bo tu mamy
Ale nie, zwykłego niebieskiego potrzebujemy, nie?
zwykłego i jasnego, więc jeszcze biały potrzebujesz.
I jasnego niebieskiego. Dobra, nie, mam, mam, mam. Biały mam.
Robię to, gościu. Jak, ja, jak my kończymy ten poziom w tym momencie.
I białe też musimy, zwykłą wełnę białą też musimy zrobić. I to taki przyjemny nawet level, taki ciekawy.
Tak, taki, ale na początku nie, nie wiadomo o co było, o co chodziło, nie?
No, ale da się tutaj fajnie to wszystko.
No i patrz, gościu, co robię teraz. Patrz, uwaga.
Ale żeś zrobił teraz w tym momencie.
Jeden, dwa,
Biały, teraz fru, jeszcze tu.
yy, trzy, cztery i ostatni, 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 ostatni.
Pomarańczowy, fru. Fru, jeszcze czarny. Uwaga!
Pyk, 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 pyk.
I fru. Ale wybuchło. Oh man.
I mamy przejście.
Oh man. Oh man. Lewo, prawo.
Ale to było... O nie.
Dobra, idziemy.
<laughs> Przeraża mnie to.
Level czwarty. Mam knefel i schody do góry. Znaczy drabinkę.
No to musisz iść, bo ja mam blokadę ogólnie. I nic nie... O, dzięki. Ała!
A, dobra. To teraz ty mi musisz przejść w takim razie, bo ja nie mam gdzie iść.
Yy, ja ci przycisk walnę tutaj. Do pomarańczowego, uwaga.
Tak, tak, tak.
Gotowy?
Oh man, udało się.
Teraz ja do różowe... To jest różowy? Nie, to jest magenta, to jest magenta, to jest wyżej.
Tak jest. A, czyli na dole. Musisz, nie, wrócić na dole, na dole, na dole. O, tutaj masz, dobra.
A, tu jest, dobra, no.
Man, patrz. Dobra, teraz ja muszę wrócić.
Dobra, jeszcze raz. Wypuść mnie. Nie, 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 wypuść mnie, musisz mnie wypuścić. O, dobra, git.
Teraz ty mnie musisz wypuścić.
Um, pomarańczowym.
Pomarańczowym, dobra, thank you. Ja teraz schodzę na dół, okej, mam tutaj dalej.
Dobra. Żółty, to ja mam chyba na, do, na górze.
Żółty na górze, na górze, tak jest, na górze, spokojnie.
Mam że... Ależ to... Ten level mi się podoba już.
Uwaga, przepuszczam cię i teraz ty mnie przez zielony.
Dobra. Proszę bardzo.
Dziękuję ci serdecznie, ała.
Ale nie, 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 to ja się teraz muszę otworzyć i ty mi musisz otworzyć tam na dole.
A, sorry, no to jeszcze raz.
Musisz, musisz tak sięgnąć jeszcze, nie? Nie, nie wchodząc.
Włącz mi.
Dzięki.
Nice, ale dobre to było.
To jest fajne, to jest ten poziom.
Teraz różowy mi ja ci otwieram.
Git, przeszedłem. Yy, I ja ci otwieram szary.
Yy, wiesz co, czekaj, bo ja tu nie widzę wyjścia teraz.
Za tobą, za tobą. O, tu, za tobą. Plecy, plecy, plecy.
A, tu jest szary, dobra, dobra, no.
O.
Okej.
I idziesz. Gościu. I teraz mi otwierasz biały, z tego co widzę.
Jasno szary, dobra.
Tak. A bo to jest jasno-szary.
Ty teraz musisz iść do góry, jeszcze wyżej, bo tu nie...
Tu nic nie było.
Czekaj, bo ja ci mogę otworzyć jasno szary.
Tu jest, mam jasno-niebieski dla ciebie. Z tyłu za tobą chyba jest.
A, jest, no. Okej, dziękuję.
Dobra. Teraz ja muszę wrócić bardzo daleko.
Ym,
Co masz? Jaki kolor?
ja mam y, purplowy.
Purplowy?
Purpurowy, no to na górze miałeś.
Na górze był purpurowy? To jest purpurowy.
Tutaj. Tak.
A wygląda u mnie jak niebieski. Bo się noc zrobiła na mapie chyba.
To jest purpura.
Czy to jest...
Ja mam dzień cały czas.
Czekaj, czekaj, bo nie wszedłem. Dobra. Ale to jest na, na, na dźwignię, dobra.
Spokojnie, on jest na dźwigni.
No to masz niebieski teraz. Czy to jest też purpur?
Niebieski, niebieski, niebieski.
Albo to jest też purpurowy, chyba.
Nie, to jest niebieski. Eee...
<laughs> Shadery robią swoje.
Dobra, mam.
Dobra, otwieram.
Okej, jestem. Idę do góry.
Na górze masz brązowy, czy co to jest?
Brązowy, tak, taki, no.
Gdzie mam brązowy? Na wyżej jeszcze? Nie, wyżej nie.
Eee, wiesz co, nie widzę tutaj w ogóle brązowego. Na dole, na dole, na dole, na samym dole, po prawo.
Tu? Tu jest, o.
No jest, uwaga.
Dobra. Git.
Teraz idziesz po zielony.
Dobra. Pyk.
Dobra, uwaga, jestem, super. Schodzę sobie... O nie, wróciłem na dół.
A, no to chyba dobrze.
Albo ty masz chyba na dół sp- nie, dobrze jest.
To teraz, czekaj, ty masz jakie tam?
Masz... Yy...
Czerwony, tak?
Ej, nie, bo ty masz biały. Jak... Czy myśmy się zagubili?
No mnie wróciło tutaj.
Ja mam czerwony teraz.
No a ja nie. <laughs> No to co ja mam ci zrobić? A spróbuj jeszcze raz zielony wcisnąć. Teraz. Nie zdążyłem. Spróbuję wrócić tutaj, nic tu nie mogę zrobić jednak.
Tam nic nie ma, bo, bo tam nie zrobisz nic. Idź na tamtego zielonego, co masz przy sobie. O, tutaj.
Do tego?
Przejdziesz do, prze, przechodzisz do drabinki i idziesz na dół drabinki i tam masz znowu zielony.
A, widzisz! Dobra, okej.
I idziesz na, do końca i znowu masz zielony. I otwierasz, otwierasz czerwony.
Okej. Otwieraj, dobra, otwieraj i wracamy.
I teraz wracaj tutaj do mnie. Tylko to, tą drabinkę musisz z powrotem tamtą znowu chyba, nie? Ja muszę dojść do niebieskiego, tylko nie dojdę do...
A spróbuj tutaj, bo może ja doskoczę.
Nie doskoczysz o trzy kratki w górę w życiu.
E tam, ja nie doskoczę. Aaa! Nie doskoczę.
A ja nie mam dalej na końcu jeszcze jakiegoś tego?
Yy.
To ja pójdę... No mam, niebieski mam. To przejdziesz tędy, tu w yy, tą stronę.
O proszę. Ała. Ała, jeszcze otwórz! O, dobra.
<laughs> I czekaj przy czarnym teraz, przy czarnym czekaj.
Yy, okej. Przy czarnym. Przyczar- przyczajony do czarnego.
Mam tu czarny. Pyk.
Dobra, jestem.
Czekaj, czekaj, teraz ja muszę...
Ja już wychodzę, ha, ha, ha.
Ja też, ja też. Dobra, git.
Pięknie, no to był przyjemny level.
Level piąty. Nie, to było ty, dobra. Słuchajcie, jeśli chcecie kontynuację tego z Kasze, bo my tu jesteśmy najinteligentniejsi, chodź tutaj do okna, dobra, chodź do okna.
Dokładnie, kocha- do okna, dobra, idę do okna.
Do tego, do tego, no, co byłeś. Bo jesteśmy najinteligentniejszymi osobami tutaj. E, jeśli chcecie kontynuację, może u Kasze, może u mnie, bez różnicy, e, to da, zostawcie like. Ile, ile lajków chcesz, żeby zostawili?
Słuchaj, tyle, żeby było, to myślę, że sto trzydzieści siedem. sto trzydzieści siedem.
E, no to zaokrąglmy do góry, e, zostawcie dwieście łapek w górę.
Ło, dobra, wymagający jesteś. Ja to tak chciałem, wiesz, tak śmiesznie, a tutaj...
Szaleństwo, no. Ja wiem, ty tak taktycznie chciałeś. No to dwieście jeden.
Dokładnie. dwieście jeden, dobra kochani, dwieście jeden.
Zostawcie dwieście jeden łapek w górę i yy, nagramy kontynuację tutaj z Kasze. Jak widzicie, świetnie nam idzie.
Doskonale nam poszło. Może poza początkiem, a później to już sama jazda w dół.
Sama przyjemność, sama przyjemność, tak. Z góreczki było, tak jakby, nie? No, także yy, pożegnaj się Kasze i do zobaczenia w następnym odcinku.
Yy, pa, pa, kochani, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Cześć, cześć!